Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie. Słyszymy to zaproszenie. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Żeby dobrze zrozumieć to zaproszenie, warto jeszcze zobaczyć, jak Pan Jezus sam przychodzi do swojego Ojca poprzez krzyż. Dalej Pan Jezus mówi: weźcie na siebie moje jarzmo. To jest Pana Jezusa jarzmo. Jarzmo to jest trudne słowo, bo dzisiaj się tego nie używa, ale to jest taka belka, która łączyła parę wołów, żeby mogły razem równo ciągnąć pług. Pan Jezus też dźwigał belkę krzyża. I co to znaczy wziąć Jezusowy krzyż? To wziąć Jego naukę, Jego przykazania, wziąć to, co jest związane z nauką krzyża, Jego mądrością i mocą. Ale jak to wziąć? Człowiek jest zmęczony, utrudzony, obciążony. Jeszcze wziąć coś dodatkowego, co Pan Jezus nam daje? My byśmy chcieli kościół terapeutyczny. Mamy różne problemy, kłopoty, choroby, jesteśmy obciążeni stresem, zmęczeniem, a jeszcze Pan Jezus mówi: weźcie mój krzyż. Jakże często jesteśmy kuszeni do takiego chrześcijaństwa bez krzyża, takiego pełnego sukcesu, pełnego różnych uzdrowień, cudów, takiego lekkiego, łatwego, szybkiego i przyjemnego. A jednak to nie jest droga do nieba. Droga do nieba zaczyna się od zjednoczenia z Chrystusem, właśnie w Jego krzyżu. Tak naprawdę krzyż to miłość. Jest takie słowo greckie agape. Agape to jest taka miłość, która pochodzi od Boga.
Czyli można i powiedzieć, wziąć ten krzyż, jarzmo, to zgodzić się na to, aby Bóg mnie kochał i poprowadził tam, gdzie często ja nie chcę iść. Bo mi się to nie podoba, ale tak naprawdę jest to bardzo dobre dla mnie. Święty Piotr po zmartwychwstaniu, kiedy po trzykroć wyznał miłość, Pan Jezus pytał się o agapę, a on cały czas odpowiadał o tej ludzkiej miłości przyjacielskiej. Mówił: Fileo te, kocham Cię jako przyjaciel, ale tak jak Ty kochasz mnie, to ja nie potrafię, to będziesz potrafił. Wtedy, kiedy ja Cię przewiążę, przywiążę się Ciebie do siebie, będziesz przywiązany do mojego krzyża. I rzeczywiście święty Piotr z miłości do Pana Jezusa pod koniec życia oddał życie na krzyżu, na wzgórzu watykańskim, głową w dół. Tak ta miłość go poprowadziła. My byśmy chcieli wiary chrześcijaństwa, katolicyzmu takiego, łatwego. Tylko czy chcemy wtedy pójść do nieba? Jeżeli chcemy zobaczyć, czy rzeczywiście idziemy do nieba, to zobaczymy to przez perspektywę krzyża, który, kiedy zaczynamy go nieść, zaczynamy doświadczać jakiegoś wyciszenia serca, ukojenia serca. Uczymy się wtedy od Pana Jezusa tej cichości i pokory serca. Bo najbardziej co powoduje, że człowiek jest niezdolny do przyjęcia zbawienia, to jest jego pycha. Pycha, która podpowiada Bogu, co ma robić, a jeżeli tego Pan Bóg nie robi, to ja jestem zdenerwowany na Boga i nie chcę Go słuchać. Dlatego też potrzeba rzeczywiście uczenia się tej pokory, tej cichości i słuchania. Druga rzecz to, żeby rzeczywiście słuchać tego, co Bóg do mnie mówi, to potrzeba takiej pokory Mojżesza. Jest napisane, że Mojżesz był najbardziej pokornym człowiekiem na świecie. Do takiego człowieka Bóg zaczął mówić i nawet przedstawił się, jak ma na imię. Jestem. Jestem, który jestem. Bóg chce, abyśmy byli w teraźniejszości. Także często, kiedy przychodzimy, żeby się modlić, myślimy o tym, co było, a jesteśmy też kuszeni lękiem przed tym, co będzie. Bardzo często trudno nam być w tym, co jest. Czuwać przy tym, co jest teraz. Bardzo trudno. Bardzo często człowiek się nudzi. Ja podziwiam, że tu dzieci jeszcze mogą sobie siedzieć i się jeszcze tak wytrzymują drugą mszę świętą niektóre. Ale rzeczywiście całe życie powinniśmy się uczyć czegoś takiego jak czuwanie.
Piotr, Jakub i Jan zostali zaproszeni do ogrodu oliwnego, żeby czuwali. Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Ulegli, zasnęli, nie czuwali. Często czuwanie, bycie w tym, co jest teraz, jest tak trudne, że wymaga jakiejś łaski, wymaga mocy z wysoka, mocy takiej, która powoduje, że na przykład człowiek kochający nie jest w stanie zasnąć przy kimś, kto umiera. Czuwa, patrzy na każdy odruch, chce przyjść z pomocą, przeżywa, cierpi. To czuwanie jest pełne takiej wrażliwości, takiej uwagi. Tak jak matka patrzy przy chorym dziecku, czy coś mu nie potrzeba, czy coś dolega. Potrafi czuwać całą noc, ponieważ kocha. I tutaj tajemnica tego, żeby być przy Bogu, żeby przyjąć Jego jarzmo, Jego miłość, to jest właśnie tajemnica przyjmowania miłości. Jeżeli przyjmiemy tę miłość, którą Chrystus ofiarowuje w Eucharystii, wtedy adoracja staje się czymś pięknym, czuwaniem przed kimś, kto jest. Nie kimś, kto był, kto będzie, ale kimś, kto jest teraz tu obecny. Leszek Dokowicz, który nakręcił film pod tytułem Jestem, jest to film o Najświętszym Sakramencie, o cudach eucharystycznych. O tym, że rzeczywiście w Najświętszym Sakramencie jest Bóg. Bóg obecny, przed którym całe chóry anielskie padają na twarz, oddają cześć, kłaniają się, uwielbiają Boga nieustannie. W starej liturgii, jeszcze z czasów błogosławionego Czesława, dwaj diakoni, którzy uczestniczyli we mszy świętej, jeden za drugim klęczał podczas przeistoczenia za kapłanem i jeden z nich na przykład pateną zasłaniał sobie twarz. Najbliżej Boga są cherubini i serafini. I oni swoimi skrzydłami zasłaniają twarz przed Bogiem, przed Jego obliczem, bo nie są godni oglądać Boga twarzą w twarz. I ci diakoni podczas tej liturgii z czasów świętego Dominika i błogosławionego Czesława przypominali ludziom, że my też jesteśmy nawet godni spojrzeć na Boga, co dopiero przebywać w Jego obecności. I dlatego taki znak zasłaniania twarzy miał jeszcze bardziej uświadamiać obecnym na mszy świętej, przed jaką wielką tajemnicą Bożą jesteśmy zaproszeni, tak jak Mojżesz, który padł na twarz przed płonącym krzewem i modlił się i słyszał obietnicę. Jeżeli z taką wiarą, z taką miłością podejdziemy i pomogą nam w tym cherubini i serafini, przypomnę, że cherubini są odpowiedzialni za prawdę, a cherubini za miłość, właśnie tę miłość agape. Ale żeby miłość prawdziwa była, potrzebna jest na początku prawda, dlatego najwyższe chóry anielskie są zaangażowane w obronę prawdy. Również i nam jest potrzeba stanąć w dzisiejszych czasach w obronie prawdy o obecnym Bogu w Najświętszym Sakramencie. Bo jeżeli to zostanie odrzucone, ta prawda, i Pan Jezus stanie się jak cukierek do rozdawania na rękę innym ludziom, no to wtedy rzeczywiście ta prawda zostanie zamazana, bo to jest Bóg, przed którym trzeba, tak jak aniołowie, oddać pokłon i cześć. Prośmy dzisiaj błogosławionego Czesława, aby nas też takiej czci do Boga uczył i przyjmowania Jego reguły życia. Życia, które jest regułą miłości, tracenia życia z miłości dla Boga, dla innych, tak jak to czynił sam Pan Jezus, niosąc krzyż. Niech ta reguła będzie dla nas z Panem Jezusem lekka i słodka i będzie dla nas ukojeniem naszych dusz.